Ja muszę powiedzieć, że to, co jest dla mnie najcenniejsze, to to, że jesteście z nami już tak długo. Że to są takie najważniejsze dla mnie wartości, jak ktoś, że mamy takich partnerów, których znamy długo, znamy was, powstańcy was znają i to jest takie cenne, że ta relacja jest taka długotrwała. Jesteśmy cztery lata. To były niektóre momenty bardzo trudne, bo to przecież był też ten okres pandemiczny, więc poznawaliśmy się też w różnych wymiarze. I ja mam poczucie, że poznaliśmy was nie tylko jako firmę okulistyczną i nie ciebie jako wolontariusza, który pracuje w firmie i dzięki tobie ten program się w ogóle zaczął, ale też poznaliśmy się w różnych innych przestrzeniach, tego, że powstańców można wspierać na wiele różnych sposobów i za to ogromne, ogromne dziękuję dla całego zarządu, dla ciebie, dla pracowników, dla wszystkich, którzy, którzy się do tego przyczyniają. Ogromne też podziękowania dla tych, którzy potem sprawiają, że to zdrowie jest dobre, albo jak może to lepsze, choć w tym wieku czasem trudno, czyli tu ukłony dla pani profesor tutaj, którą widzę, puszczamy, bo, bo mam takie, że i, i dla powstańców to jest bardzo cenne.
Puszczamy oczko <laughs> za kamery.
Nie tylko, że ta usługa jest, ale też, że ona jest wykonywana z takim sercem, z taką uważnością, z taką czułością. To jest szalenie ważne. Mam takie poczucie, że powstańcy bardzo cenią te próbki produktów, które dostajemy. My też, jest też suplementacja, my jako zawsze to dajemy pod czujnym okiem pielęgniarki, bo to jest taki produkt, który trzeba uważać, ale już chusteczki, które się cieszą wielką popularnością, to rzeczywiście te wszystkie produkty są ważne i potrzebne, więc jeśli tą pomoc możecie kontynuować, to świetnie. A do tego wasz czas i uważność. Jeśli macie czasem taką możliwość, żeby tu do nas przyjść, tak jak dzisiaj mamy to spotkanie, żeby opowiedzieć o was, o waszej pracy, o pracy pani profesor, o pracy firmy, to też jest tak, że to jest ważne, że powstańcy się lubią spotykać swoich przyjaciół i, i takie spotkania są ważne, więc do tego też zachęcamy. To chciałam ze swojej strony bardzo Państwu serdecznie podziękować, że jesteście, że wspieracie powstańców i powiedzieć, że traktujemy Was jak członków rodziny. Dlatego też mam taki mały, mały upominek dla Państwa. My wszyscy jesteśmy dumni z Domu Powstańców, więc dla Państwa na ręce pani profesor. Zdaje się, że tam pani profesor nie działa sama, więc na drugie i dla obu prezesów symbol.
Witamy z nami tutaj na spotkaniu w Domu Powstańca panią profesor Iwonę Grabską-Liberek, która jest jedną z pomysłodawczyni, uczestniczek naszego spotkania. Pani profesor, mamy czwartą edycję naszego programu, tego programu okulistycznego dla powstańców. Jakby pani oceniła przez te cztery lata, prawie trzy i pół już ten program?
Dla mnie to było ogromne wrażenie i dla mnie jest to cały czas nadal jestem pod ogromnym wrażeniem spotkania z każdą z osobą, z każdym z powstańców. Przebadaliśmy w pierwszym roku ponad sto osób. No wiadomo, że niestety co roku ubywa nam e, tych pacjentów, tych naszych opiekunów, mogę powiedzieć, e, ale cały czas jesteśmy dla nich, cały czas e, z wielkim szacunkiem e, i, i z wielką atencją e, staramy się im pomóc.
No właśnie, bo dla nas też jako dla firmy jest to część misji firmy Théa. I takie krótkie pytanie, czy, czy też w takiej kwestii organizacyjnej, jakby pani profesor oceniła tą naszą wspólną tutaj działalność?
Z firmą Théa to pracujemy już od dawna. To jest <laughs> jakby trzon, tak? Firma Théa jest, jak sama nazwa wskazuje, Théa to kobieta. W związku z tym współpraca układała się bardzo dobrze. Bardzo Państwu dziękuję, że podjęli Państwo ten temat na mojej współpracy i, i, i współpracy właśnie opieki nad powstańcami naszymi warszawskimi. Mam nadzieję, że dalej będzie to kontynuowane i mam nadzieję, że nasi powstańcy będzie, będą nadal zadowoleni z naszej opieki. Serdecznie zapraszamy wszystkich. Także mogę powiedzieć w samych superlatywach.
Bardzo dziękuję w imieniu swojej firmy też. No właśnie, bo, bo kontynuujemy ten program, kolejny, kolejny rok będzie przed nami. Wiadomo, że tych powstańców jest coraz z nami mniej, niestety, no ale rozumiem, że nie zwalniamy tempa i robimy to, co, to, co możemy.
Absolutnie nie, absolutnie proszę nadal rozpowszechniać to, że, że mogą przyjść do nas. Oczywiście bezpłatnie udzielamy tej pomocy, jakiejkolwiek pomocy okulistycznej. Także bardzo proszę o to, żeby ten temat nadal działał o, do końca świata jeden dzień dłużej.
No właśnie, dokładnie tak. Bardzo dziękuję w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Pani Janino, proszę powiedzieć, czy Pani jest zadowolona z tego programu okulistycznego?
Oczywiście jestem szczęśliwa, że w ogóle dostałam się tam i że zaczęłam badania i jestem optymistką życiową i wierzę, że będę patrzyła jak sokół.
Zbyszek Dab, kapiszon mój pseudonim. Oczywiście jestem tu związany z naszym ośrodkiem y, powstańczym na ulicy Nowolipie dwadzieścia dwa, który współpracuje właśnie z taką przychodnią lekarską na ulicy Sokołowskiej. Więc y, przede wszystkim od tego się zaczyna, że nasi koledzy powstańcy szczególnie korzystają właśnie z tej opieki i rozeznania, jeśli chodzi powiedzmy o jakieś kłopoty powiedzmy optyczne. To jest dla nas bardzo przydatne i wydajne i szczególnie jest bardzo ważne z uwagi na to, że my nie wychodzimy na zewnątrz, tylko powiedzmy mamy tutaj naszą opiekę. Tam jest kilkanaście osób, a szczególnie młodych lekarzy, którzy naprawdę posiadają dużą wiedzę, bo nasi koledzy powiedzmy starsi w tym swoim wieku to nie zawsze chodzili powiedzmy do lekarzy, do optyków i tak dalej, tego typu. I oni odkrywają u nich różnego rodzaju choroby. No, na przykład ja z tego bardzo korzystałem, dowiedziałem się, że jednak zaćma to będzie zdejmowana, prawda? No i oczywiście najpierw z jednego oka, później z drugiego oka. To mi poprawiło wzrok i mogę sobie swobodnie, powiedzmy, czytać. Program jest doskonały i właśnie takich programów powinno być w, w, w innych miastach też, bo nie tylko powinni powstańcy korzystać, ale powiedzmy seniorzy, którzy rzeczywiście no, zasługują na to, bo nie mogą tak chodzić bezpośrednio albo wyczekują w kolejkach i tak dalej. To my wiemy, jak jest, ale żeby to ta, ta opieka była roz, rozciągana powiedzmy nawet na całą Polskę, jeśli można, tak.
Jako firma wspieramy dużo różnych aktywności społecznych, niemniej jednak projekt Powstańcy, ten projekt dedykowany właśnie naszym bohaterom jest, no, gdzieś mi osobiście zajmuje, znaczy zajmuje szczególne miejsce w moim sercu. Ja zawsze jestem wzruszony, kiedy tutaj jestem. Mam wrażenie, że naprawdę obcuję z, z, tak, z legendami niemal, żywą historią. Stąd też możliwość tego projektu wspólnie z Libermedic i, i pani profesor Iwoną Grabską-Liberek, zadbanie, troska i za, takie realne zadbanie i pomoc powstańcom, poprawa jakości wzroku, poprawa jakości życia, no jest niezmiernie ważne. Jestem bardzo dumny, że możemy w tym uczestniczyć, a jednocześnie dziękuję Tobie, że zainicjowałeś ten projekt, bo bez siebie jego by po prostu nie było.
Bar- bardzo dziękuję. No i, i tak, tak sobie myślę, jest to trochę wpisane w misję też naszej firmy, żeby być partnerem nie tylko dla okulisty, ale też tak pokazywać się na świat i wydaje się, że to jest też taki dobry pomysł.
Tak, zdecydowanie. No, generalnie podobnie jak edukacja lekarzy, tak ta działalność społeczna i wychodzenie do ludzi, do pacjentów, do lekarzy, do farmaceutów, to jest nasza misja, to jest nasze D N A. Realizujemy również ją poprzez takie, takie projekty, z których, tak jak mówię, no ten jest wyjątkowy.
Bo budujemy też jakby taki wizerunek naszej firmy w świecie, to jest fajne. I myślę, że co, że będziemy dalej kontynuować, no dopóki jeszcze, tak jak to pani profesor powiedziała, do końca świata jeden dzień dłużej.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Także przed nami kolejny rok i wierzę, że tych lat jeszcze będzie bardzo, bardzo wiele.
Dzięki bardzo.
Za to wszystko serdecznie z całego serca w imieniu wszystkich naszych kolegów powstańców Państwu dziękujemy za to wszystko.